Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W Cieniu Sztuki. Zapraszam dzisiaj na urywki i przebitki z malowania tego oto obrazka. Obraz jest namalowany akrylami i mam nadzieję, że będzie Wam się podobał proces tworzenia. Nie będę za dużo opowiadała, jak co namalować. Na początek myślę, że każdy wie, jak nałożyć farbę na paletę, a następnie jak ją kłaść na płótno. Myślę, że w akrylu to nie ma żadnej filozofii i nie bardzo jest się czego uczyć. Można ewentualnie zastanawiać się, jak coś namalować, ale z akrylem to jest po prostu nakładasz farbę i malujesz. Zapraszam serdecznie. To dzisiaj malujemy akrylem. A cóż to takiego jest akryl? Artystyczna farba akrylowa powinna się składać wyłącznie z dwóch składników teoretycznie, czyli naturalnego pigmentu i żywicy akrylowej. Najlepiej na bazie polimerów. Jak farby wybrać akrylowe? Myślę, że tak jak w każdej innej technice, czyli wybieraj i celuj w najdroższe, na które cię stać. Lepiej kupić, nie wiem, no pięć kolorów szminkę, czy golden, czy, czy z którychś z talensów w pojemności dwadzieścia mililitrów zamiast, nie wiem, sześć, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt sztuk marki Chinatown albo No Name. Także wybierajcie mądrze. No tak. Koleżanka też musi być. No co, kochanie moje. No tak.
Nie? No to nie. Ponieważ o, trochę mi się znudziły akwarele, trochę już mam przesyt i chciałam pobawić się akrylem. Obiecałam, że się będę uczyć, a to uczenie tak, no, leży trochę odłogiem, więc <laughs> pomyślałam, poczekajcie, bo pa-, paniusia tutaj jest najważniejsza, no. Paniusia, no. Nie, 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 chodź ja pokaż, chodź ja pokaż. Taka jestem paniusia. No teraz jest da-, dama z kocicą, dama z kociczką, nie z łasiczką, tylko z kociczką. I pomyślałam, że chciałabym trochę akrylu. Jak tutaj widzicie za mną w tle już jest jakiś zaczątek czegoś. Zaczęłam robić dokładnie tak samo jak, no tak, dokładnie tak samo jak w filmie, który tutaj gdzieś Wam dam link na górze. Czyli pomalowałam równo, naciapałam farby, jaki tam mi kolor podszedł pod, <clears throat> pod pędzel i spryskałam to po prostu spirytusem. I wszystko. Z tego powstały jakieś tam plamy, jakieś tam o, nierównomiernie rozlane. Tak, ja wiem, że rozumiesz. Jakieś nierównomiernie, nierównomierne ciapki. I z tych ciapek będę chciała coś wyciągnąć, coś uzyskać. Jak się z daleka popatrzy, to zawsze ten obraz coś tam gdzieś nasuwa się. Już, już koniec miłości, no dobra, no dupsko masz najpiękniejsze, tak. Zawsze się nasuwa jakieś skojarzenie, coś tam widać. Wzięłam sobie, ponieważ to akryl, wzięłam sobie kredę, żeby coś naszkicować. No tu mi wychodzi ewidentnie jakieś ptaszysko czy coś. No nie wiadomo, zobaczymy. Jak będę malować, to się okaże w praniu, co to tam jest. Więc zapraszam na malowanie, tym razem akryl. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Jak widzicie, ja tutaj mam całe stado o, takich małych tubeczek akryli. Małych, bo po pierwsze jeden zestaw dostałam w prezencie, drugi gdzieś odziedziczyłam po jakiejś koleżance. Ale rzadko je wyciągam, bo rzadko maluję nimi, więc tak leżą, no leżą, leżą. Więc trzeba coś z tym zrobić i pozbyć się trochę tego śmietnika, bo za dużo już, jak zwykle u mnie. Wszystkiego za dużo. Zacznijmy. O, tak wygląda moja paleta, czyli plastikowy talerzyk, pęknięty zresztą. Oprócz tego, co ja tu mam? Mam medium akrylowe szmala.
Poprawia rozlewanie, bla bla bla. I mam spoiwo akrylowe. Robi podobnie. Ale to nie są opóźniacze. No i tu mam opóźniacz z Renesansa. Także po ciupeczce tego wszystkiego, no i zestaw pędzli. Po ciupeczce tego wszystkiego sobie tu nałożę. Zdjęcia pochodzą, słuchajcie, z domen publicznych. O, jeżeli bierzecie jakieś zdjęcia, to też starajcie się z domen publicznych bądź z miejsc, które udostępniają swoje o, foty za darmo. <clears throat> Dlatego, że później nie ma problemu z prawem autorskim. Jak słyszę, jak tam jeden z o, youtuberów, tak to nazwijmy, i to jest, to jest najlepsze, bo to jest artysta po studiach, tak się mieni być. Twierdzi, że brał udział w dużych projektach artystycznych. I jak ten człowiek zaczyna mi opowiadać jakieś bzdury na temat tego, że o, można malować z internetu, można brać i kraść z internetu, no to mnie się scyzoryk otwiera. Nie można, no żebyście nie wiem jak chcieli, nie można i już, koniec, kropka. Jak wam ktoś bredzi, jak wam ktoś bredzi jakieś bzdety, że to tam piętnaście procent, nie wierzcie w to. To są brednie, które ten człowiek powtarza tylko po to, żeby sobie nabić tam wyświetlenia, no. Bo jak komuś powiesz, że może kraść, tak, to on pójdzie, ukradnie i będzie przeświadczony, że to jest cacy. Dobra, nie gadam już, bo głupoty będę malować tu. Skąd takie miejsca wytrzasnąć? No wystarczy popatrzeć, słuchajcie. O, jakoś to inaczej tu. O, dobra, nie będziesz czaplą taką, czaplą, czaplą.
Do tego ja używam opóźniacza bindera. Binder to jest takie spoiwo akrylowe, które powoduje, że kolejne warstwy jak gdyby nie rozmazują się, nie powodują, że kolejna warstwa coś Wam tam poruszy pod spodem. Zabezpieczają każdą warstwę. Jeśli chcesz malować grubymi pociągnięciami, no to musisz zafundować sobie impasto akrylowe. To jest taka pasta specjalna. I ona powoduje, że po zmieszaniu z akrylem ta, ta farba jest taka gęsta, dosyć, no, jak gdyby, jak to, no brzydko powiem, sztywna. Ale to nie chodzi o sztywność, że, że sztywna, tylko że po prostu łatwo ją nabrać na szpachlę czy na pędzel i, na pędzel i położyć taką grubą, dekoracyjną, yy, fakturalną warstwę. Oczywiście na koniec warto pokusić się o werniks do akrylu, pędzle do akrylu. Wybierajcie te bardziej twarde, takie bardziej sprężyste, najlepiej myślę, że syntetyczne. One będą musiały utrzymać dosyć gęstą farbę. Kolejna sesja, kolejne podejście. I tym razem będę chciała przyciemnić tylko niektóre miejsca. Obraz już jest prawie, prawie, prawie. No nie mam jak Wam pokazać. Tak mniej więcej to wygląda. I jedyne, co jeszcze chciałabym zrobić, to przyciemnić niektóre miejsca o, w tle. Obrazek poszedł bardziej w taki mm, w kierunek, ja wiem, no może trochę surrealistyczny. Ja myślę, że wszyscy wiedzą, co to był surrealizm. Kierunek w sztuce powstał w, na początku dwudziestego wieku, zakładał wyzwolenie artysty, pełną swobodę wyrażania i nieograniczoną wyobraźnię. Królowała niekontrolowana podświadomość. Powstał ruch na bazie fascynacji psychoanalizą Freuda czy filozofią Hegla. Pierwszymi surrealistami byli Henri Rousseau, zwany celnikiem, Marc Chagall, Paul Klee. Oczywiście założycielem i, i, mani-, i autorem manifestu był w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym André Breton.
No i myślę, że to by było chyba na tyle dzisiaj. Obraz jest prawie, prawie gotowy. Na koniec Wam pokażę pomysłowego Dobromira. Moja koleżanka o, dała mi pomysła. Marysia, dziękuję Ci bardzo. Pozdrawiam Cię cieplutko. Maluj dużo. Marysia maluje bardzo dużo akrylami i bardzo lubi akryle, więc obeznana jest w temacie i tak mi poradziła, ponieważ akryle za szybko dla mnie schną. Ja jestem przyzwyczajona do oleju i ten olej za każdym razem mogę sobie zostawić, gdzieś pójść, coś porobić zupełnie innego, zapomnieć o nim. On sobie będzie tak stał i tutaj czekał na mnie. Natomiast z akrylami to tak nie ma. Dlatego po pierwsze, nie nakładajcie dużo farby, nie nakładajcie pięciu, dziesięciu kolorów naraz, tylko ten, w którym aktualnie malujecie, po to właśnie, żeby nie marnować farb. A po drugie, a Marysia mi dała taki pomysł, kupiłam sobie pojemnik taki, to jest taki żywnościowy, ale ma tą zaletę, że tutaj ma uszczelkę w środku, na wieczku i zamykane takie te z boku klapeczki. Dzięki temu tutaj mogę położyć sobie ręczniczek, ten ręczniczek zmoczyć i tutaj jak nałożę farbę, będę malować, to ta farba w miarę utleniania będzie wysychała. Natomiast w momencie, kiedy zamknę to wszystko z tym mokrym ręczniczkiem, o, ciach, ciach, o, słuchajcie, to jest hermetycznie zamknięte, ręczniczek jest mokry, farba nie ma prawa tam się wy-, wysuszyć, bo nie ma jak, bo ma bardzo dużą wilgotność w środku i dzięki temu mogę dłużej te farby przechowywać. To taki pomysł na koniec od pomysłowego Dobromira. Dziękuję, Marysia. Na pewno będę korzystała z tego, ponieważ jest świetne. No i to chyba tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że obraz Wam się podoba. Jeszcze odjadę z Wami trochę, to Wam pokażę tak z przodu, en face tego żurawka. Żuraw jaki jest, każdy widzi, nikt nie musi się tam dopytywać, do, do, do czego służy żuraw, prawda? No, co wyszło, to wyszło. Ważne, żeby malować.
W dwudziestym piątym roku w Paryżu odbyła się pierwsza wystawa surrealistów. Obrazy przedstawiały świat fantastyczny, wykreowany z wyobraźni, przesycony niezwykłością i tajemnicą. Najwybitniejsi przedstawiciele surrealizmu to oczywiście Salvador Dali, no bez niego by nie było surrealizmu, Hans Arp, Marcel Duchamp, Mark Ernst, René Magritte, Jean Miro, Picabia, Tanguy. Surrealizm rozlał się też na, na film. Bardzo często z surrealizmu korzystał Carlos Saura. No nie wiem, czy to wyszło takie moje surrealistyczne podejście do, do natury, no a może trochę. Niech sobie każdy tam domyśla się, co tam jest na tym obrazie oprócz czapli.
Trzymajcie się ciepło, dziękuję Wam, pocieszcie mnie trochę. Wyś-, wyślijcie tam jakieś dużo, dużo ciepłych myśli i, i życzcie mi zdrowia, ponieważ jakieś świństwo, jakieś coś mnie dorwało takiego, że kaszlę, dycham i w ogóle. Już tydzień się męczymy, no i, i, i nie wiadomo jak długo jeszcze. Pomyślcie tam o mnie trochę dobrze i, i trzymajcie się. Do następnego razu. Buziaczki. Pa, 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 pa.